Stoję już tak od minuty, patrzę się w swoje okulary i się zastanawiam, jak przywitać się dzisiaj w jakiś kreatywny, inny sposób. Tak nie mam żadnego pomysłu na przywitanie, także witam was bardzo serdecznie po prostu w kolejnym odcinku z serii Astroblock, czyli Minecraft Astroblock, nasz kosmiczny, nasza kosmiczna przygoda. I słuchajcie, yy, parę takich fajnych rzeczy, które się dowiedziałem w ogóle od was, za które wam bardzo dziękuję, które zaraz wam przedstawię, zaraz po tym, jak wam podziękuję za pięć tysięcy łapek w górę, który był pod poprzednim odcinkiem. Jeśli wam się ten odcinek spodoba, również zostawcie tutaj łapę w górę. I słuchajcie, od razu bez zbędnego przeciągania przechodźmy do odcinka i teraz tak. Napisaliście mi kilka ważnych rzeczy. Jedną z tych rzeczy było to, że zio, zrób sobie młotek. Zrobiłem sobie młotek. Będziesz mógł nim rozbijać cobblestone. Cobblestone'a się nie da rozbijać młotkiem. Także już pierwszą gafę strzeliliście wy. Ha, jeden zero. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Słuchajcie, kolejna rzecz, którą mi pisaliście. A, zio, zrób sobie skompresowane sito. Tak przez chwilę zaciąłem się i zastanawiałem, co to było. Zrób sobie skompresowane sito, będziesz mógł szybciej przesiewać dust, nie będziesz musiał stać tutaj trzy dni. I rzeczywiście tak zaraz zrobimy. I kolejna rzecz, którą ja sam wykminiłem, e, słuchajcie, to to, że nie potrzebujemy już pulverizera, bo znalazłem trochę aluminium. Także jest bardzo fajnie, słuchajcie, start dzisiejszego odcinka mamy bardzo dobry. I myślę, że zrobimy sobie te solar panele, które planowałem już od jakiegoś czasu sobie przygotować. Także weźmy sobie tylko materiały do tego, które gdzieś sobie przygotowałem wcześniej. Miałem jeszcze chyba stal skompresowaną do zrobienia, także muszę sobie tutaj to przygotować. Słuchajcie, nasza energia zbiera się, co prawda w nie za dużej ilości, bardzo szybko ucieka i w momencie, kiedy przygotowywałem materiały tutaj, wszystkie po kolei, to wszystko mi uciekało w takim tempie, że byłem przestraszony i bałem się, że nie uda mi się wszystkiego wykonać przed odcinkiem na tym zapasie energii, który miałem. Na całe szczęście wszystko się udało tak jak trzeba. Mamy zapas naszych naszej energii teraz w tym momencie. Zróbmy sobie troszkę stali i zaraz ze stali przygotujemy sobie solar panel. Solar panel, których w sumie trzy sztuki sobie przygotujemy, bo tyle będę potrzebować tak właściwie do zrobienia już, wiecie co, w sumie tego to już nie potrzebuję. Będę potrzebować trzy sztuki do zrobienia takiego w miarę stabilnego, dobrego źródła energii. Także możemy zaczynać sobie tworzenie tego. Mam większość materiałów przygotowaną. Możemy przygotować sobie jeden zaawansowany solar panel, możemy sobie przygotować drugi zaawansowany solar panel i do trzeciego zaawansowanego solar panela brakuje mi redstone'a, więc tego redstone'a zaraz próbujemy uzyskać. I właśnie, zróbmy sobie to. Skompresowany pył. To jest z waszych pomysłów, przygotujmy sobie to. Skompresowany pył i teraz tak, sito, które mamy tutaj, przeróbmy sobie na sito, które będzie ciężkim sitem. W ciężkim sicie możemy skompresowane rzeczy przesiewać i to jest, myślę, całkiem niegłupia opcja. Weźmy sobie troszkę drewna z naszego drewnianego depozytu. Jakie ładne słowa, kurde, słuchajcie, naprawdę. Czasem sam siebie zaskakuję, <laughs> jakie piękne słownictwo można używać. Dobra, tutaj układamy to w ten sposób i mamy w tym momencie Heavy Oak Sieve. Heavy Oak Sieve postawmy sobie w tym samym miejscu, gdzie to było wcześniej. Tutaj wsadzamy tą samą siatkę, którą mieliśmy w zwykłym sitku. Tamto sitko odłóżmy sobie do skrzynki. Swoją drogą, zobaczcie, że trochę tych skrzynek poprzestawiałem. Zrobiłem sobie coś takiego jak taki podręczny magazyn, bo nie chce mi się tam biegać za każdym razem. Dobra, ale już przejdźmy do tego, do przesiewania tego głównego i spójrzcie teraz. Przesiewając ciężkie rzeczy, no tych rzeczy będzie wypadało nam dziewięć razy więcej. To znaczy po prostu mamy dziewięć razy szybszy sposób na przesiewanie tego wszystkiego. Zobaczysz jakieś diamenty, lapisy, glowstone'y i inne czary mary. Dobra, mamy siedem redstone'a. siedem redstone'a powinno nam wystarczyć w zupełności. W tym momencie, słuchajcie, robimy sobie patyki. Z patyków robimy sobie dwie sztuki redstone torczy i musimy przygotować sobie tylko trzy sztuki węgla. Proszę bardzo. Niech się ten węgiel przerabia. Zróbmy to na deskach i jest spoko, bo dzięki temu zrobimy sobie jeszcze jeden, e, jeszcze w sumie dwa solar panele. Tylko do tych solar paneli będziemy potrzebowali jeszcze przygotować sobie kabelki grubsze, jeśli dobrze pamiętam. Zróbmy to cyk i zróbmy to cyk. Proszę bardzo. Jest bardzo dobrze. Już mój kot, którego zapomniałem nazwać, się odezwał. Coś tam zeżarł kolejną rybę. Mamy dwa ciężkie kable. W ogóle swoją drogą, kurczę, wiecie co, chyba w tym craftingu powinienem to craftować, bo tutaj mogę sobie ładnie podkładać te materiały wszystkie. Proszę bardzo, mamy to tak. Crafting wygląda w ten sposób. Jeszcze tutaj jest stalowy kij i ostatnią rzecz, którą będziemy za chwilę próbowali zrobić, jest ym, ten procesor, wafer. Wafer, wy mówiliście, że to jest wafel, a nie wafer. I w sumie może to być jakiś wafel, bo z tego co ja pamiętam, to się nazywa chyba wafel krzemowy albo coś takiego. Tak to, taką to ma ładną, oryginalną nazwę. To jest bardzo, bardzo możliwe. Dobra, zabieramy silikon, sztuk dwie i to było w tym urządzeniu tutaj. O, cyk, zaczynamy robić. Dobra, to będzie ostatni komponent, komponent, dzięki temu będziemy mogli przygotować sobie te trzy panele, postawić na górze. Yy, w tamtym miejscu przydałoby się też kable jakby mieć, żeby to jakoś podłączać w miarę logicznie. Zróbmy sobie ich kilka. Ok, i zaraz to poustawiamy wszystko tak, jak powinno być. Gdzie to się przerabia? Tutaj się przerabia. Nie ma energii! Szybko energia, kurde, zapomniałem, słuchajcie, że tutaj kabel odłączyłem, żeby mi pozostałe maszyny nie zżerały energii. Dobra, przerabiaj się szybciutko. Lecimy na górę i wszystko przerabiamy. Jaki plan na dzisiaj w ogóle, możecie zapytać? No plan na dzisiaj... Yy... Nie wiem, no myślałem nad, <laughs> nad zrobieniem na przykład zbroi. I myślę, że ta zbroja, a raczej um, space suit będzie takim fajnym, fajnym początkiem na zrobienie tych, wiecie, takich wszystkich rzeczy jakby dalej, bo to w sumie pozwoli mi podróżować po kosmosie i w ogóle. Dobra, to wyłączmy. Mamy sto tysięcy energii w tym momencie. Tutaj o kilka zapasów, to jest sto tysięcy i trzydzieści tysięcy. Mamy sto trzydzieści tysięcy energii takiej zapasowej, gdzieś tam ukrytej. Mamy trzy zaawansowane solar panele, w sumie nawet cztery zaawansowane solar panele, co może nam dać jeszcze jeden lepszy solar panel, ale to w przyszłości, bo do niego będzie potrzeba nam jeszcze jeden materiał, którego w tym momencie nie mam. Dobra, zniszczmy sobie te miejsca i zobaczmy, czy w tych miejscach ja mogę już postawić te panele. Hmm, i zapomniałem o jednej ważnej rzeczy, która mi wypadła wcześniej. Dostałem taki fajny klucz, którym mogę obracać e, bloki. To wezmę go sobie po to, żeby przypadkiem nie odleciał mi żaden z solar paneli w przestrzeń kosmiczną. Także słuchajcie, szybko do góry. Wejdźmy sobie tutaj i teraz tak, jak postawię go, ja mam nadzieję, że on nie będzie kolidować z tym. Kurde, on może kolidować z tym panelem, który znajduje się tutaj. Postawmy go kawałek dalej, tutaj. Okej, jest spoko, tylko obróćmy go W tą stronę. Do, w bardzo dobrą stronę jest obrócony, dokładnie tutaj, gdzie chciałem. Mam nawet kabelków tyle, że powinno mi wystarczyć na podłączenie jego. Uwaga. I tutaj o cyk. I w tym momencie, w tym momencie generuje energię i energię wysyła tam gdzieś naprzód. Dobra, i kolejny solar panel muszę postawić w miejscu tej lampy, która się tutaj znajduje. Także lampo, niestety żegnaj, przestawimy cię jakoś inaczej później. Postawmy go tu i znowu, słuchajcie, klucz. Czy w dobrą stronę mi się przestawiło? Chyba tak, chyba z dobrej strony mamy wylot. Tutaj o, taki czerwony dzyndzel to jest nasz wylot i potem łatwo to rozpoznać. Dobra, możemy to zrobić sobie o, gdzieś jakby tutaj. Dobra, wszystko się zgadza. Mamy podłączone. I teraz jeden z tych starszych solar paneli, ja myślę, że stąd zdemontujemy. On daje i tak bardzo małą ilość energii. Postawmy sobie tutaj solar panel ten lepszy i jego również obróćmy. I w tym momencie wszystko powinno się zgadzać, tylko to nie jest ten lepszy, to jest ten, ten właśnie słabszy. <laughs> Czekajcie, widać po tych podzespołach, które są na boku, bo tam były zielone, tutaj są czerwone. Raz, obracamy i patrzcie, jakie piękne pole yy, paneli słonecznych mamy w tym momencie zamontowane. Zobaczmy, jak tam nasz przyrost energii od tamtego momentu. Myślę, że powinno trochę to wzrosnąć. Zobaczcie. No tak. Trochę? Niby? Jak odpalimy? Bardzo spada? No bardzo spada dalej. Hmm. To tak bez rewelacji bym powiedział, wiecie? <laughs> Ej, serio, tak bez rewelacji. Może te kabelki mają jakieś ograniczone... Yy, ograniczony transfer. Może powinniśmy zrobić lepsze kable, które więcej przesyłają. Czekajcie, aż mnie zastanawia. Jak wpiszemy sobie taki kabelek, czy, czy tutaj jest napisane, ile on tej energii przesyła? Nie jest napisane, kurczę. I teraz mnie zastanawia, czy to jest dobry pomysł, to co zrobiliśmy tutaj. <laughs> Możliwe, że nie. Możliwe, że trzeba było to jakoś bardziej przemyśleć. No nic. No na ten moment raczej nie ma, yy, nie ma jak to tutaj za bardzo robić. One trzynaście R F-ów na tick, trzynaście na tick, trzynaście na tick. Wydaje mi się, że szybciej produkują tą energię, tylko jakoś tego tak nie widać za bardzo w, na, na pierwszy rzut oka, jak się na to spojrzy. No dobra, zostawmy to już w spokoju. Słuchajcie, z racji tego, że bardzo dużo aluminium udało mi się nazbierać, tego aluminium też sobie troszkę poprzepalałem, co możecie zobaczyć w moim ekwipunku. Odpalmy sobie do przepalania, niech on tutaj dalej się robi. E, to, e, to aluminium jesteśmy w stanie przerobić sobie na skafander kosmiczny. Skafander kosmiczny tieru pierwszego, bo dokładnie ten nas interesuje, czyli ten biały bez tych żadnych znaczków pomarańczowych, niebieskich i czerwonych. I możemy przygotować sobie tak jakby najprostszą w świecie zbroję yy, z niego. Czekajcie, chyba nie w tym miejscu tu. O, proszę, mamy hełm, mamy spodnie, mamy klatę i mamy buty, także spoko. To jest nasz y, jakby zalążek skafandra kosmicznego. Możecie zobaczyć, że jego nazwa to jest Unprepared, czyli nieprzygotowany skafander kosmiczny. I teraz, jak możemy przygotować taki skafander kosmiczny? Przede wszystkim musimy walić zbędne rzeczy z ekwipunku, bo z nimi to bardzo ciężko ogólnie cokolwiek craftować. <laughs> Także to sobie poprzerzucam tutaj tylko. Yy, może tutaj jeszcze to... Okej, wszystko się zgadza. I teraz tak. Z takich najbardziej podstawowych rzeczy, z takich najbardziej podstawowych komponentów będziemy mieli coś takiego jak Armor Layer. Armor Layer to, krótko mówiąc, jest po prostu warstwa ochronna, warstwa takiej zbroi. I to będziemy potrzebowali w ilości sztuk cztery, bo do każdego z elementów będziemy potrzebowali po jednym. Klata, spodnie, buty i hełm dokładnie jedną sztukę potrzebują, więc musimy sobie tutaj oskraftować cztery sztuki tego. Jeden, dwa, trzy i cztery. I elektryczny kompresor ma tą zaletę, że on robi po dwa przedmioty jednocześnie, więc musimy poczekać tylko na dwa cykle tutaj. Mamy dwa i zaraz będzie jeszcze dwa. No i ten drugi element, który jest trochę trudniejszy do zrobienia, tutaj będzie wymagać od nas skompresowane żelazo i skompresowane aluminium. No i żeby skompresować aluminium, również wykorzystamy naszego elektrycznego kompresora. Tutaj o, zrobimy sobie tego chyba szesnaście sztuk będę potrzebować skompresowanego aluminium, jeśli się nie mylę. Także to też niech, niech się tutaj robi w spokoju. No i teraz pytanie, czy mamy jeszcze żelaza wystarczająco. Chyba nie będzie wystarczająco żelaza. Także sporo, sporo tego, jak widzicie, tutaj jest jeszcze do poprzepalania, do poprzerabiania. Żelazo niech się przerabia w dalszym ciągu. Na razie odłóżmy sobie nadmiarowy aluminium i będziemy mogli chyba sobie to wszystko przygotować. Zobaczcie, teraz mamy cztery i te... Hej, te cztery sztuki chyba mi wystarczą. Bo my potrzebujemy cztery elementy zrobić, nie? Jeden element. Zaraz, ile ja tego mam? Tak, to wystarczy. To musi być tylko osiem sztuk. Czekajcie, ile wychodzi z jednego, z jednego takiego uderzenia? Jakbyśmy skompresowali żelazo albo aluminium, wydawało mi się, że tego wychodzi dużo mniej. A tutaj okazuje się, że chyba będzie tego więcej jednak. Dwa i dwa. Czyli wychodzi jeden, jeden do jednego, jakby, tak? Dobrze rozumiem, dobrze rozumiem. Okej, wszystko się zgadza. Nie wiem, coś jakoś mnie zamroczyło na chwilkę. Wszystko spoko. Słuchajcie, ale możecie mi teraz zarzucić, zio, a skąd weźmiesz kartkę? No tak, to może być troszkę większy problem, ale już wam mówię, jak to zaraz zdobędziemy. Bo papier możemy zrobić nie tylko z trzciny cukrowej, tak jak mamy tutaj narysowane, ale również z sawdust lub yy, tam jak to się nazywa, wood chippings, czyli ścinki lub wióry drewniane. I takie wióry drewniane to jest też fajna sprawa, możemy w bardzo łatwy sposób zrobić, bo jak sobie yy, weźmiemy, podejdziemy, o kurde, do naszego drewna, weźmiemy nasz młotek, który zrobiliśmy do e, naszych, do rozbijania kamienia. <laughs> Nie wiem, dlaczego gubię się w słowach. I zniszczymy sobie drewno, to wypadają nam te właśnie wood chippings. Tylko niestety będziemy musieli troszkę tego tutaj e, poprzerabiać, bo potrzebujemy cztery kartki, a z jednego takiego drewna wypada nam dokładnie jeden chippings, czyli jeden taki wiórek, co jest w sumie bardzo małą ilością, jak na to, ile będziemy tego potrzebowali. Dobra, szybko to przerabiam. Powinno pójść w miarę sprawnie. Czekajcie, będziemy potrzebowali chyba dwadzieścia cztery sztuki, jeśli się nie mylę. Także może się uda to zrobić w miarę szybko jeszcze i w miarę sprawnie. Dobra, chodźcie tutaj szybko. Drewienka. I zaraz będziemy mogli myśleć ewentualnie. <gasps> Zastan- zacząłem się zastanawiać, co mnie bije. O kurde, bije mnie brak jedzenia. Cały czas o tym zapominam. Będziemy mogli zacząć się zastanawiać nad kolejną rzeczą. Ja już wiem, jaką rzecz będzie, będziemy robić kolejną, bo już to planowałem przed odcinkiem. I zaraz wam dokładnie powiem, co to będzie, bo to jest dość ciekawa sprawa. Zastanawiałem się, w jaki sposób ja mogę tutaj pozyskiwać w miarę sensownie jedzenie. I zaraz wam powiem. Myślałem przez dłuższą chwilę w ogóle, że nie da się dirta robić tutaj na tej paczce, a okazuje się, że dirta da się robić, tylko ja coś po prostu nie, nie zauważyłem i przeoczyłem. Dobra, niech wyrośnie nam to ostatnie drzewo tutaj. Te dwa sobie odstawmy w sumie tutaj, bo one też nie będą mi za bardzo potrzebne. Wystarczy mi? Wystarczy mi. dwadzieścia pięć chippingsów mamy przygotowane. Jesteśmy w stanie zrobić sobie cztery kartki. Aha, a tutaj się sześć kartek zrobi z, robi z jednego. Świetnie, zio. Także gratulacje, zrobiłeś za dużo kartek jak zawsze, za dużo wszystkich materiałów. Cztery sztuki mamy w tym momencie naszego Radiation Layer, czyli warstwy promiennej, promienno-ochronnej. I możemy zaczynać nasz Space Suit. Wszystkie elementy przygotujmy sobie. I mamy w tym momencie przygotowany, tarataram, doskonale. Także pierwszy quest za nami dzisiaj mamy w tym momencie The Best Radiation Protection i rzadką nagrodę, tą, którą widzicie pode mną, odbierzemy sobie już na koniec odcinka dzisiejszego. Dobra, spróbujmy ubrać nasze zbrojki. Muszę niestety zdjąć okulary. Tarataram. Ciekawe, czy mogę tutaj jako bubble sobie ustawić? Mogę. Tylko tego nie widać, kurde, spod mojego hełmu. No świetnie, wyglądamy już teraz jak prawdziwy astronauta. Ale problem jest taki, że mamy bardzo wysoki poziom napromieniowania, który przyjąłem. Zróbmy sobie od razu w naszym brewing standzie anti-rad, czyli nasze miksturki obniżające poziom napromieniowania. Pisaliście mi też, że jak się prześpię tutaj w tej komorze kriogenicznej, nie bym chciał to wam pokazać, ale no coś nie bardzo widać, to teoretycznie powinien mi spaść trochę ten poziom napromieniowania i rzeczywiście odrobinę zjechał. Mieliśmy bardzo wysoki ustawiony, znaczy no, na, napromieniowany wysoki poziom, a teraz mam średni, ale nadal średni to jest całkiem sporo. Wypijmy sobie takiego antirada, on nam jeszcze o pięćdziesiąt procent obniży. Dobra, mamy bardzo niski poziom w tym momencie napromieniowania, no i to będzie całkiem spoko. Okej, odkładając wszystkie pozostałe rzeczy, myślę nad tym, jak zacząć kolejny temat, bo kolejnym tematem właśnie będzie robienie jedzenia. I teraz tak, żeby za to jedzenie się zabrać, możemy rzeczywiście zbierać sobie jabłka, moglibyśmy spróbować zacząć łowić ryby tutaj, ale moglibyśmy zacząć robić dirta i farmę. Myślę, że to jest całkiem niegłupia sprawa. Zastanawiałem się, jak zrobić tego dirta i okazuje się, że dirt ma bardzo prosty crafting, bo dirta craftujemy za pomocą skał, asteroid. Robimy tak, bierzemy sobie na przykład stack asteroid, przeróbmy go sobie na cobblestone'a, spoko, weźmy sobie kolejny stack asteroid i skraftujmy asteroidy z cobblestone'em i powinniśmy mieć dirta. Mamy dirta, wszystko się zgadza, wodę zaraz sobie weźmiemy, yy, tylko ja potrzebuję tą farmę prawdopodobnie mieć, właśnie, zastanawiam mnie, czy ja mogę tą farmę mieć na dworze, albo w miejscu, gdzie nie ma tlenu? To jest bardzo interesująca sprawa i bardzo mnie to teraz nurtuje, także zobaczmy sobie, spróbujmy coś takiego zrobić tutaj na dole, zaraz obok naszej, e, naszego miejsca z drzewem.
Kurde, ej, to jest strasznie ciekawe. Dobra, to jest, <laughs> to jest rzecz, której ja nigdy nie testowałem. Wiecie co, nigdy nie miałem okazji w y, kosmosie tak bawić się w takie, w takie cudowanie, takich dziwnych rzeczy. Weźmy sobie, wylejmy tą wodę. Potrzebuję zrobić jeszcze motykę. I potrzebuję zrobić sobie jeszcze nasiona. I teraz tak, jak zrobić nasiona? Nasiona możemy pozyskać w taki sam sposób jak na innych paczkach, na których mamy ex compressum czy ex nihilo mody, czyli po prostu weźmiemy, zróbmy sobie na przykład skompresowany dirt, bo mamy skompresowane sitko i na tym skompresowanym sitku przesiewając powinny nam się wysypać nasiona. I te nasiona... Halo? Te nasiona? Te nasiona nam nie wypadają. Czy ja coś źle zrobiłem? Coś jest chyba nie tak. Dobra, wiecie co, muszę chyba sprawdzić, jak to zro- zrobić, bo wydawało mi się, że przesiewając dirta na sitku mamy szansę na to, że wypadną nam nasiona. Ale może nie mogę tego robić skompresowanym dirtem, teraz tak mnie zastanawia, bo może popełniłem <laughs> właśnie błąd. Czekajcie, nie mogę znaleźć teraz tego skompresowanego. Okej, mamy skompresowany dirt i na sitku, a, ale musi być string mesh, czyli nie może być ta siatka, na której ja to robię, bo ja robię w tym momencie na diamentowej siatce, czyli popełniłem błąd. Musimy wyjąć tą siatkę, odłożyć sobie to do skrzyneczki i zrobić y, siatkę ze zwykłego stringa. I teraz jak to się robiło? Czy to było tak? Czy to było tak? To było tak. I na tym dopiero będziemy mogli z tego dirta sobie przerobić to na nasionka. I te nasionka będą naszym zbawicielem, mam nadzieję, jeśli chodzi o zdobywanie pożywienia. <laughs> Bo w tym momencie mam trochę lipę pod tym względem. I jedyne żarcie, jakie mi zostało, to ryby, które mam dla mojego kota, który jest, który jest jakby moim e, światłem i night vision widokiem w kosmosie i w nocy. Dobra, zobaczcie, bardzo dużo tego powypadało. Bo sprawdzajmy wszystkie, jakie powypadały. E, Co my tutaj mamy? Mamy tak. Nasiono dżunglowe, to znaczy, że będziemy mogli dżunglowe drzewo sobie zasadzić. Mamy spruce, czyli możemy sobie zasadzić świerka, możemy dąb zasadzić sobie, to są jak sadzonki. Ja myślę, że można je sobie wsadzić w ogóle do skrzynki tutaj, o, i tutaj o niech będą. Mamy birch, czyli brzozę. I mamy tak, na przykład nasiona zwykłe, mamy dynię, mamy melona, ale mamy też marchewkę i mamy trawę. Trawa też jest spoko, zobaczcie, jakbyśmy trawę, chociaż nie wiem, czy chcę marnować tą trawę, nie będę jej marnować. Jak trawę posiejemy na dircie, na przykład o, tu, <laughs> nie wiem, to będzie takie przykładowe miejsce, to mamy trawę i na tej trawie już na przykład można za pomocą mączki kostnej sobie inne nasionka będzie zdobywać. Czyli już nie będziemy musieli przesiewać raczej dirta w taki standardowy sposób, żeby zdobywać nasiona. No dobra, ale jeszcze potrzebuję tą ostatnią rzecz, czyli motykę, bo bez motyki to ani rusz, jeśli chodzi o ruszanie w pole. Mamy kamienną motykę, jakąś inną teksturę ma niż taka standardowa. I zobaczmy, czy tutaj może coś wyrosnąć. To jest dla mnie bardzo interesująca sprawa. Naprawdę, nigdy jeszcze tego nie robiłem w kosmosie. Uwaga. Kurde, no. Jak już kiedyś spadnę na dół. Okej. Mamy marchewkę.
Um, może troszkę zwykłej, zwykłej tej, jak to się nazywa, Zwy-, zwykłego zboża i to jest sugarcane, o, czyli fajnie możemy sobie też zrobić e, trzcinę cukrową, jakbym potrzebował, ale nie wiem, czy na razie potrzebuję, także póki co to może odstawię i zobaczmy, czy shiftowanie na to działa. Okej, shiftowanie chyba nie działa na to, więc takim jednym z dobrych sposobów myślę, że będzie konewka, ale zobaczcie, że to rośnie wszystko. Ale beka. Ej, to jest zarąbista sprawa. E, zobaczmy jeszcze w takim razie, czy jest rzeczywiście watering can. Watering can. Są jakieś konewki różnych rodzajów. Będziemy mogli spróbować w takim razie sobie to robić. Jakoś. Tylko tutaj musimy z kopru to zrobić. Okej, wiaderko i po prostu kilka sztabek kopru. Spoko sprawa, bardzo mi się to podoba. Słuchajcie, dzięki temu będziemy mogli sobie z-, zacząć zdobywać poży-, pożywienie w jakiś w miarę normalny sposób, nie z potworów i nie jabłka z drzewa, bo to jest bardzo małe, mało efektywny sposób zdobywania. Zobaczmy, co jeszcze mamy w achievementach, słuchajcie, bo tak, dotarliśmy ostatnio tutaj do końca, ym, i zostały nam tylko te poboczne achievementy do wykonania, na przykład lawa. Czy ja nie zrobiłem jeszcze lawy? To znaczy, lawę zrobiłem na pewno, ale czy ja nie podniosłem jeszcze lawy? O, no świetnie. Zobaczcie, zapomniałem o tym zupełnie. Dobra, kolejną rzeczą jest zrobienie torczy. Osiem torczy. A też nie robiłem tego? Ale jajca. Ej, słuchajcie, ja mam wrażenie, że ja połowę questów tutaj pomijałem z tych pobocznych. Ale w sumie to nic dziwnego, bo z drugiej strony nie potrzebowałem ich do niczego od samego początku. Dobra, troszkę drewna. Przeróbmy to sobie na patyki i zobaczmy, myślę, że teraz będzie osiem, tak? Jest osiem torczy i quest zakończony. Spoko. To to na razie poodkładam, bo to i tak nie będzie mi potrzebne w żaden sposób. Tutaj miałem skrzynki. Mam skrzynkę i tutaj obsadzam sobie w sumie te nasionka. I te nasionka myślę, że można by posadzić sobie tutaj, o, posadzić. No nie będę ich sadzać, tylko raczej wsadzę je po prostu do skrzynki. Dobra, mamy nasiona tutaj, e, wszystkie rzeczy w miarę posortowane i zobaczmy, co dalej w naszych questach. Mamy na przykład Easy Cobblestone, Cobblestone Generator, ja zapomniałem o nim kompletnie. To była bardzo wydajna sprawa, jeśli chodzi o zdobywanie cobblestone'a. Nie musiałbym asteroid więcej kopać, tylko zobaczcie, do tego potrzeba dużo różnych sztabek poprzerabiać. Będziemy potrzebowali brąz, tin, copper, yy, żelazo, aluminium, stal. Yy, no z niektórymi może być problem, bo żeby zrobić na przykład, yy, chyba nie copper, ale żeby zrobić inne materiały, na przykład tin, będziemy potrzebowali zrobić sobie pulverizer albo grindstone, czyli jakieś narzędzie, które będzie nam rozcierało sztabki na pył, bo wtedy tylko z pyłowych rzeczy, da, z pyłowych sztabek da się zrobić na przykład tin dust, nie dust, tylko pulverized tin, dokładnie o to mi chodzi. Pulverized tin, zobaczcie, mamy iron dust i mamy aluminium dust i te dwa będą nam potrzebne do tego, żeby zrobić pulverized tin i z tego pulverized tin, co jest najzabawniejsze, później możemy zrobić sobie na przykład brąz, albo możemy z niego zrobić sobie lead, albo możemy silver sobie zrobić z jakimiś innymi Z innymi materiałami, także no tutaj jest niestety trochę problem. Dopóki tego pulverizera nie będę mógł zrobić, to nie będziemy mogli za bardzo e, ruszyć z tym do przodu. Ale nie ma co się martwić, bo to nie jest jeden z najważniejszych achievementów. Tutaj mamy kolejną rzecz, czyli zdobywanie takich najbardziej podstawowych materiałów, jak rozumiem. Hmm. Tutaj jest napisane, że większość, znaczy wszystkie te, wszystkie z tych materiałów, które tutaj mamy po lewej stronie, można zrobić za pomocą kompresora. To jest też fajna sprawa, fajnie wiedzieć. Mamy tutaj cztery sztuki soul sandu, netherracka, dwie sztuki utwardzonego szkła, plastik, blaze rody, gold i bone block. Jak je zrobimy, to będziemy mogli odebrać kolejną nagrodę. Tylko nie wiem, czy to jest w sumie teraz w miarę wydajna sprawa do, do robienia, czy my nie spędzimy tutaj czterech dni na robieniu tego. Żeby zrobić netherracka w kompresorze, przydałaby się brodawka. Żeby zrobić brodawkę w kompresorze, potrzebujemy blaze powder i nasiona. Ej, to w sumie da się większość tych rzeczy zrobić. To wiecie co? Ja w sumie zajmę się robieniem tego i zobaczymy, ile tego uda mi się zrobić, tych wszystkich drobnych takich materiałów. Powiem, że to jest bardzo edukujące zadanie, bo w sumie nie sprawdzałem, jakie są craftingi w kompresorze, a w tym zadaniu mamy podane wszystkie takie najważniejsze rzeczy, które mogłyby się przydać na przestrzeni całej gry. I tak, na przykład możemy zrobić złoto. Złoto możemy sobie skraftować za pomocą Iron Ingot i glowstone'a na środku i to robimy też w kompresorze. Także ustawiamy sobie dwie sztuki glowstone'a na środku i w ten sposób robimy sobie złoto. Także będziemy mieli pierwszą rzecz przygotowaną. Następną rzeczą są blaze rody. Blaze rod jest jeszcze prostszy, bo blaze roda robimy sobie z blaze powdera. Dwie sztuki blaze powdera yy, sobie układamy obok siebie i mamy blaze roda w ten sposób przygotowanego. Także będzie nawet łatwiej jeszcze zrobić niż samego tego, same złoto. Następną rzeczą, którą mamy do zrobienia, jest plastik. Plastik się przyda później do maszyn, do robienia przeróżnego rodzaju maszyn. I tego akurat nie rozumiem, dlaczego plastik robi się z papieru i z y, trocin, czyli w sumie wszystko tutaj jest tym samym materiałem, nie? Bo to wszystko jest z drewna, tak jakby, nie wiem, plastik chyba nie pochodzi za bardzo z drewna, ale nie ma co się przyczepiać, słuchajcie, jeśli tak się kraftuje tutaj w tej grze, to tak właśnie będziemy przygotowywać plastik, dziwna sprawa. Dobra, następną rzeczą będzie utwardzone szkło. Do utwardzonego szkła Hardened Glass, jak już uda nam się je znaleźć wśród wszystkich innych utwardzonych szkieł, to jest to. Do niego będziemy potrzebowali jeszcze obsydian, a sam obsydian robimy za pomocą blaze powdera i kamienia dookoła. Także mówię, wszystko tutaj można zrobić w tym kompresorze. To jest taka najbardziej uniwersalna maszyna. Warto pamiętać o tym, że, że coś takiego jest. Także zróbmy sobie to i przyda się zrobić jeszcze właśnie to ze szkłem. Dwie sztuki szkła i jeden obsydian. No i staram się robić tyle, żeby wystarczyło mi na zrobienie wszystkich tych, jakby, wiecie, receptur, które tutaj są wymaganych, czyli dwie sztuki akurat utwardzonego szkła, cztery sztuki netherracka, cztery sztuki soul sandu. No a netherrack Chyba akurat pokazywałem już. Netherrack robimy za pomocą cobblestone'a dookoła netherworta, a soul sand robimy tak samo, tylko robimy za pomocą piasku. Także będziemy potrzebowali jeszcze dwie sztuki piasku do tego, żeby go szybko przygotować. Ok, także mamy tak. W tym momencie ob-, y, obsydian da nam y, utwardzone szkło, tak? Kurczę, już zaczynam się kręcić w tym. No i ostatnią rzeczą dość ciekawą będzie bone block, który robimy po prostu z pyłu. To też jest strasznie fajne. E, dobra, mamy to przygotowane. Teraz zróbmy sobie to tak. Będę potrzebować chyba nawet więcej tego piasku, bo tam chyba są cztery sztuki soul sandu do przygotowania. Także zróbmy tak. Okej. To się zgadza. Dokładnie, cztery sztuki, sztuki soul sandu. Teraz będą, będą potrzebne cztery sztuki netherracka. Okej, kurde, ale trudne, znaczy nie trudne, ale takie zawirowane to wszystko, żeby zrobić to wszystko naraz szybko. E, to będzie zaraz gotowe. No i ostatnią rzeczą będzie w tym momencie bone block do przygotowania. To też wam zaraz pokażę, jak to zrobić. Także mamy przygotowane i tego bone blocka chyba też cztery sztuki są do zrobienia. Także zróbmy to tak. I powinno teraz być już chyba wszystko w odpowiedniej ilości. Uwaga, bo to już chyba ostatnie. Dokładnie tak, cztery sztuki bone blocka i mamy quest zakończony, hura, udało się dotrzeć do końca. I będziemy mieli tutaj zwykłą nagrodę do odebrania w tym wypadku. Tak samo będziemy mieli nagrodę do odebrania za nasz Space Suit, który udało mi się zrobić wcześniej. O, jeszcze będzie można zrobić ewentualnie jetpacka do tego Space Suita. To na pewno mi się przyda, e, jeśli chodzi o poruszanie w kosmosie, bo w kosmosie ciężko się porusza na samym haku. E, także to będzie spoko. No dobra, słuchajcie, dojechaliśmy do końca dzisiejszego odcinka, e, ale jeszcze przed nami ostatnia rzecz, czyli do zrobienia opening, tylko muszę porozrzucać te wszystkie rzeczy. Dobra, myślę, że wystarczy mi miejsca w ekwipunku. Tutaj dużo rzeczy nie wypada w trakcie tego openingu na koniec. Zacznijmy sobie od naszego Space Suit. Co dostanę? Scanner Module Entity. O kurczę, tutaj jest ten e, mod ze skanerami. Fajnie, ciekawe, czy on będzie tutaj dobrze działać. Jeśli tak, to będzie naprawdę super, bo wcześniej już miałem okazję go używać i nie był zbyt dobrym modem, <laughs> szczerze mówiąc. No dobra, dalej mamy jakąś nagrodę bardziej fajną. I to jest ciężki tank, oxygen tank, czyli ciężki zbiornik z tlenem. Kurde, jakiś mam problem dzisiaj naprawdę z wysławianiem się. Dobra, następnie z lawy też mamy jakąś fajną tą, fajną nagrodę Totem of Spelunking. I co on robi? Daje nam y, umiejętność wykrywania rud dookoła siebie. Że co? Tylko jego się używa? Aha! Niepotrzebnie go zużyłem, zobaczcie. Ale to jest sztos. On działa w taki sposób, że po prostu dookoła nas robi taką aurę, która wykrywa, czy nie znajduje się jakaś ruda gdzieś w okolicy. Strasznie fajna sprawa. Szkoda, że, szkoda, że zużyłem. Ciekawe, czy jest coś takiego jak Spelunker, na przykład Potion. Chyba nie ma. Jak go skraftować? Totem Base i Spelunking Head. No niestety, takie rzeczy wypadają tylko z jakichś dziwnych Tych reward tych chestów. Kurde, dobra, słuchajcie, to nie ma takiego znaczenia, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy będę potrzebować w ogóle tego do poszukiwania rud. Zostawmy to w spokoju. Weźmy sobie następną rzecz, czyli torcze. I weźmy sobie ostatnią rzecz, czyli zwykłą nagrodę. I tutaj tą ostatnią nagrodą są lighting panel. No to te lighting panel już widziałem wcześniej, gdzie się mam nawet schowane w którejś ze skrzynek. Nie mam pojęcia gdzie. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Co do tego spelunkingu, to przypomina mi się to z Terrarii, bo tam był właśnie Spelunker Potion, który działał dokładnie w taki sam sposób. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli chcecie obejrzeć poprzednie odcinki z serii Minecraft Astroblock, to wpadajcie teraz na ekranie końcowym, macie tam poprzedni odcinek i to było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się, na razie i cześć.